Cześć. Cześć. Witam Was już w 16. odcinku mojej zdrapkowej serii. Na dzisiejszy odcinek mam przygotowane 6 zdrapek. Niestety dwie z nich zostały już przeterminowane. Nie są już dostępne, nie są dostępne już w sprzedaży, ale i tak sobie je zapiemy, bo sam jestem ciekaw, co w nich jest. Tymi zapkami, które nie są już dostępne, są dwa serca i elektryczne 8. Muszę przyznać, że kilka razy udało mi się wygrać w elektrycznej ósemce. A tak poza tym to mamy dwa razy złoty pierścionek, kółko i krzyżyk, kasa razy 10. I dzisiaj będę drapał złotóweczką. <clears throat> A więc zaczniemy może od tych przeterminowanych zdrapek, czyli dwa serca. Niech najpierw tą zapkę sobie zapiemy. A więc musimy zapać najpierw wygrywające symbole i jeśli mamy taki sam symbol w polu twoje symbole, to wygrywamy przypisaną do niego kwotę. Mamy tutaj truskawkę i bukiet.
A tu mamy tak, tu mamy Paryż za 20 zł, usta za 4 zł, <coughs> tort za 2 zł, list, fajerwerki i lustro. To to wygląda. Czyli tu nie było tu nic. Może powiem tak, że o tym. Teraz elektryczne 8. <clears throat> No więc trzeba zapać i znaleźć ósemkę albo ósemkę na błyskawicy i wtedy się wygrywa odpowiednią sumę przypisaną do tych symboli. <clears throat> Z tym, że ósemka na błyskawicy podwaja wygraną. Tutaj mamy 7, 2, 9, 1, 3, 6, 5, 4. Więc to też nie ma nic. Ale zatem sobie zobaczmy, ile było tutaj do wygrania. Tu mamy 4 zł, tu mamy 80, mamy 800, tu mamy 3 ósemki do wygrania. 4 zł, 58 888 zł. To było 2 zł. To były też 3 ósemki do wygrania. To było 58 808 zł. I to było do wygrania 64 zł. <clears throat> Jeszcze nie ma nic. To teraz będziemy drapać kółko krzyżyk. Trzeba znaleźć trzy takie same znaki w jednej linii poziomej, pionowej lub ukośnej. I te trzy jednakowe znaki oznaczają kwotę z pola wygrana. Więc najpierw zapijmy sobie te xy i krzyżyki i kółka, znaczy się. <clears throat> Nic nie ma, też nie ma nic tutaj. A do wygrania było 150 zł. Złoty pierścionek. Czy takie same kwoty oznaczają wygraną?
Mamy 15, 2 zł, 2 zł, złotówkę, 4 zł i 200 zł. Niestety nie ma nic. Kolejny złoty pierścionek. <clears throat> Mamy 2 zł, 2000, 2 zł, 15 zł, 15 zł, 2000 zł. Też nie ma nic. Niestety. I na sam koniec zostawiłem sobie za 5 zł gdzieś, kasa razy 10. <clears throat> A więc trzeba złapać wygrywające liczby, a następnie twoje liczby. Jeśli moje liczby są takie same jak liczby wygrywające, to wtedy wygrywamy przypisaną do nich kwotę. A więc zabijemy tutaj. Mamy liczby 26, 11, 25 i 15. To są nasze liczby wygrywające. Zacznijmy może od tyłu, może zapać może, czyli to mamy 20. Niestety to nie jest nasza liczba. Tutaj mamy 16. Tu mamy 22. Tu było do wygrania 100 zł. Tu mamy 14 i 1000 zł było do wygrania. Tu jest 30 i 200 tysięcy było do wygrania. Teraz ma i do wygrania było 200 tysięcy złotych. Został nam ostatni rządek. 12, 24, 23, 27 i ostatnia liczba to 13. No niestety na 6 zdrapek ani jedna nie okazała się szczęśliwa. Także w tym odcinku mamy okrągłe 0 wygranych. No ale cóż, tak bywa z tymi zdrapkami. Mam jeszcze jeden odcinek do nagrania.
Ale to dowiecie się o nim w przyszłości. A jeśli chodzi o ten odcinek, to tak. Jeśli Wam się podobał odcinek, to poproszę łapkę w górę. Oczywiście poproszę też o komentarz pod tym filmem. No i chyba to wszystko chyba już. No, także dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek mojej zdrapkowej serii.